Od tej modyfikacji zaczął się zwiększony popyt na kolektory M pięćdziesiąt.
To twoja wina!
Everywhere I go, the people really wanna know who I is and who I be. They stop and stare when the ones no need to repeat.
Na ten moment chyba nie jest to najlepsza modyfikacja.
Run up on me, watch you fall to your knees. Tip my hat when it's time for the kill. Ain't no beast when you're really real.
Technologia się trochę zmieniła od tamtej pory. Generalnie z tego co słyszałem, to prawie każde gospodarstwo w Polsce już ma prąd, więc...
Built to last, this girl ain't weak. Sturdy and still when I plant my feet. Got it out the mud, now it's racks in my sleep. Look to God, he supplies my needs. Endless
I jak wraca, to z takim impetem, że zerwało mu tam ścięgno w ręku.
silent power moves is what I'm giving. They love to hate the world they can't live in. Always present for the
Pamiętaj, mogłem zrobić coś gorszego zawsze.
low, low. What tells the future? Who knows? I don't do it for the likes, I do it for the love. Do it for the ones who really need it.
Siemanko, tu Radzio, wy jesteście na kanale radzio FLAT OUT, a ja jestem w miejscu, gdzie dużo ciekawych rzeczy się wydarzyło, gdzie spędziłem dziesięć lat życia, ale, ale po kolei. Pierwsza rzecz jest taka, że dzisiaj jest piątek, który jest? Trzeci?
Nie mam pojęcia, trzeci albo
Czwarty. Tak, no nieważne. E, tak czy inaczej ten film chcę opublikować w niedzielę, więc za chwilę. A wczoraj zadzwonił do mnie Tadeusz.
Witam serdecznie.
O, przywitaj się.
Dzień dobry, Tadeusz.
Tak. E, zadzwonił do mnie Tadeusz. O Tadku będę jeszcze dzisiaj mówił, jak, jakie mamy koneksje ze sobą i z tym, <laughs> i z tym miejscem, ale zadzwonił w sprawie tego samochodu.
Ty chu...
To jest E trzydzieści sześć Compact, od którego właściwie się zaczął ten kanał. Więc o tym samochodzie na tym kanale już było trochę, ale to było <laughs> bardzo dawno temu nagrywane telefonem i, i, i raczej można te materiały traktować jako materiały humorystyczne.
No, technologia się trochę zmieniła od tamtej pory. Generalnie z tego co słyszałem, to prawie każde gospodarstwo w Polsce już ma prąd, więc...
<laughs> Tak, tak.
<laughs> Więc już pomału, pomału wkraczamy do Europy, no.
Ale ten samochód jest y, dalej, dalej prędki. No dobra, tak się zastanawiam, jak ułożyć, bo pierwsza rzecz, ja nie chcę tego materiału publikować za miesiąc, więc on musi być z jednego cięcia. Tak? Dobrze, to, to, to najpierw pociągniemy ten temat nasz wspólny, a później opowiemy o samochodzie, tak? No bo ten samochód powstał tutaj, w tym miejscu dokładnie, yy, cztery lata temu, równo praktycznie.
No, znaczy został rozwinięty, bo powstał to już jakoś wcześniej, ktoś do niego wrzucił trzylitrówkę i klatkę jakąś taką.
No powiedzmy ta, ta nasza część, którą my wykonaliśmy.
No.
Ja w tym miejscu tutaj spędziłem jakieś prawie chyba dziesięć lat <laughs> swojego życia, więc jest to dla mnie sentymentalne. Przepraszam, bo chyba plunąłem ci w brodę.
No, cut.
<laughs> Nie, miało być bez cięcia. Pamiętaj, mogłem zrobić coś gorszego zawsze. <laughs> Dobra, a Tadzio to jest koleś, który, no, który był moim pracownikiem tutaj. Tak można to chyba powiedzieć.
Przyszedł kiedyś i powiedział, ee, szukasz roboty, tak, a co potrafisz? No, dawaj spawarkę i jedziemy.
No, tak to się zaczęło.
I tak jakoś, tak jakoś półtora roku spędziliśmy przy spawarce, ustawiając, pra, prawie, prawie nawet udało nam się ustawić Tiga wtedy, no, przez te półtora roku.
Prawie się pozabijaliśmy.
No tak, ale efektem naszej współpracy właśnie było to. No dobra, no to opowiadamy o tym. Tak sobie myślę, że zrobimy bumper to bumper, żeby yy, nie pominąć wszystkiego.
O kurde, o kurde, chyba ukradłeś komuś tytuł show.
Jak to?
No jest taki amerykański bumper to bumper.
No wiem, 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 wiem. Inspirowałem się właśnie mówiąc to. To zaczynamy od przedniego chińskiego zderzaka z M trzy. Bardzo dobrze. E, tu się niewiele dzieje, zaczyna się dziać pod maską. No to...
No to jak już mam czynić honory hostessy, to proszę bardzo.
Tak, tak, tak. Dobra, tu jest trzylitrówka i tak naprawdę też <laughs> od tej modyfikacji zaczął się zwiększony popyt na kolektory M pięćdziesiąt.
To twoja wina!
To to przeze mnie było.
To twoja wina!
Tak, bo to y, wydaje mi się, że to był y, jeden przynajmniej ud- z udokumentowanych pierwszych takich swapów kolektora na świecie, więc to jest mój pierwszy roboczy adapter. Teraz one są troszkę ładniejsze, trochę lżejsze.
No, takie prawo prototypu, no.
Yy, tak, ale no było, było to pierwsze. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o słupek, to on jest poza tym kolektorem dalej seryjny, nie? Kolektor wydechowy jest chyba z M pięćdziesiąt dwa.
Tak, M pięćdziesiąt dwa T U, nie, zwykły. Zwykły M pięćdziesiąt dwa.
Zwykły, zwykły, bo jest rurowy, bez, tak, bez, bez kata.
Te takie gniecione rurki. Takie śmiesznie zagniecione rurki, które robią no, chyba naj-, najlepszą robotę poza jakimiś M-kowymi kolektorami, jeżeli chodzi o fabryczne, gotowe, takie ze wszystkich, które można wziąć, to to można wziąć jeszcze M pięćdziesiąt, ale one są ciężkie jak cholera. To jest chyba je-, no.
Bo są żeliwne. Chyba tam runnery są nawet szersze w M pięćdziesiąt.
Tak, ale to, to generalnie robi fajną robotę, jest lekkie i jest dostępne jak obiad za piętnaście złotych.
Uuu, to trzeba uważać, bo to wybija szybę. Więc Tadziu, będziesz trzymał może maskę? A ja tu jeszcze o paru, paru rzeczach opowiem.
Sure.
E, auto jest postawione na E M U i ma właściwie całą customową wiązkę. E, takie relay boxy, które wyglądają tak i <laughs> teraz widzicie.
Technologia się zmieniła przez te parę lat, co?
Tak, w międzyczasie P M U doszło, e, też pokazuję. <laughs> No nie, no na tym kanale mówi się jak jest. Te dziurki nie zostały wykonane przez nas, prawda?
Nie, nie.
To...
Samochód przyjechał do mnie pewnego razu z zbiorniczkiem od wspomagania przykręconym do klatki na blachowkręty i przewodami puszczonymi w termoizolacji wokół wydechu, tutaj i z powrotem do wspomy, także
No, no jest różnie, całego świata nie zbawimy.
jak znajdę, jak znajdę tego gościa, to czeka gdzieś na niego wpierdol.
<laughs> Rozumiem.
A w każdym razie na pewno specjalny krąg piekieł.
E, tutaj jest chiński, e, chiński, chiński, e, pomóż mi, bo zapomniałem słowa.
Regulator ciśnienia paliwa.
Dokładnie tak, który akurat działa, nie? On z nim chyba nie było problemu.
Chyba działa. Pytanie, pytanie tylko, czy, czy patrzyłeś tam w A F R-y, czy, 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 czy ciśnienie jest dobre, bo jest lekkie nadciśnienie, jakieś cztery siedem bara chyba.
Tak miało być. Tak miało być, no bo ten kolektor wymaga, no oszukujemy trochę, nie zmieniamy wtrysków, zmieniamy ciśnienie, więc wtryski są jakby bardziej wydajne.
Tak miało być, to, uwydatnić wtryski po prostu. No tak.
Taka ciekawostka, M trzy E czterdzieści sześć, która tam jest na hali, w serii ma sześć barów.
Naprawdę ma sześć barów?
Tak.
Aż fajnie.
Bo chodzi o to, że wtedy lepiej się rozpryskuje.
No tak, no spray pattern jest lepszy, ale jestem teraz ciekaw, bo yy, jestem teraz ciekaw, bo jak ona ma mieć kom-, jak ona ma mieć kompresor, a jest wrzucone Walbro Walbro D W dwieście, które ma dwieście pięćdziesiąt pięć L P H, to jestem ciekaw, czy to pod kompresor wyrobi.
Trzeba uważać. No to jest właśnie ciekawe, bo generalnie no, dużo projektów takich turbo jest, jeżeli chodzi o M trzy, no to to się zmienia, bo się nagle robi przy...
Bo mają cztery pompy zero czterdzieści cztery Boscha, żeby wyrobić to.
<laughs> bo się nagle robi osiem barów przy doładowaniu ciśnienia paliwa.
Do.
E, dobra, przechodzimy do tego samochodu, bo, bo to jest clue dzisiejszego odcinka. E, camber plate'y zamontowane po mojemu, a to dlatego, że tu jest dłuższy wahacz z E czterdzieści sześć, dłuższy.
Który przy okazji traci K W S i trzeba jakoś to skompensować.
Tak, więc tu się kompensuje jakby dwie rzeczy, bo K W S, bo wycofam, wycofamy mocowanie do tyłu, no i na zewnątrz, bo nie chcemy takiego dużego cambera. Dalej. To były też czasy, kiedy ja jeszcze nie umiałem projektować w C A D-zie, no i nie znałem N-Engineering, dlatego są tu hamulce, do których po prostu gdzieś tam w U K znalazłem adaptery. Zaciski to są z Porsche dziewięć dziewięć siedem, tarcza C S L i szczerze mówiąc, na, na ten moment chyba nie jest to najlepsza modyfikacja. Na pewno bym zamontował coś innego, a to <laughs> dlatego, że w...
Siedemnastkę nie siedzi kompletnie, to osiemnastki albo dystans i to jest spory problem, bo się promień zataczania robi paskudny.
Tak, ale też jest taki dosyć prozaiczny problem, o którym ja w sumie nie byłem świadom, no bo tak, klocuszki, no bo myślałem, że Porsche jest takim w miarę sportowym samochodem i powinny być różne sportowe klocki.
Klocuszki? <laughs> Tak. Otóż nie!
Otóż nie, moi drodzy, jeżeli chodzi o Porsche dziewięć dziewięć siedem i Ferodo, to jest chyba tylko D S dwa i pół tysiąca i nie wiem, jaki jest teraz klocek, ale pamiętam, że z Bartim, czyli właścicielem tego samochodu, szukaliśmy jakiegoś rozwiązania, bo...
<laughs> Jest, jest jedno, tylko dos-, dosyć ciężkie, trzeba robić na zamówienie klocki na wzór. Tylko trzeba zrobić ileś sztuk.
Okej, no tutaj pamiętam jakiś Galfer jest, ale jak ja się tym samochodem z tym Galferem przynajmniej wtedy był.
Wydaje mi się, że goldfreny można robić na zamówienie, ale się mogę się mylić.
Może to był Goldfren, rzeczywiście.
To są, to są spiekowe klo-, klocki i są bardzo, bardzo fajne, agresywne, taki odpowiednik trochę.
Tak, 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 tak. Ale nie do tarczy, która kosztuje tysiąc złotych sztuka, więc tutaj by coś bardziej...
No to jak, jak dochodzimy do jazdy tarcza na jeden komplet klocków i tarcza za tysiąc złotych sztuka, no to robi się bogata zabawa jak na hamowanie E trzy sześć, nie? Generalnie możesz sobie ten taki cyngiel od kasy fiskalnej podpiąć pod pedał hamulca i... <laughs>
<laughs> Trochę tak. I, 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 i szczególnie jak upalasz sobie wieczorem i te iskry, wszystkie te złotówki z tarczy uciekają.
Mhm. Złotówki, złotówki z tarczy uciekają i wlepiają się w twój lakier.
Tak.
To...
Dobra, przechodzimy do środka, a w środku y, wrażenie robią te y, zajebiście fajne, lekkie, y, karbonowe fotele.
Tak, czyli to, czego nie robiliśmy, robi największą robotę. <laughs>
<laughs> Tak, dokładnie. Y, to, co dalej mi się podoba, ale wtedy... Nie, to chyba nie był pierwszy, to był chyba drugi samochód, który pomalowaliśmy antracytem. Pierwsza to była M trzy. No i po czterech latach to dalej wygląda dobrze, nie?
Mhm. Mhm. No tylko trzeba jakieś tutaj e, zapraweczki strzelić jeszcze gdzieś na klatce od wsiadania.
No tak, ale wiesz, taka czteroletnia rajdówka pomalowana na biało wygląda bardziej słabo.
Mhm. No po pierwsze już nie jest taka biała, tylko biało-brudna, a tutaj ponieważ kolor wyjściowo jest trochę podobny do kurzu, To jakoś to, jakoś to ujdzie. Nawet jak jest bardzo brudna, bo ona jest bardzo brudna, to wygląda tak w miarę.
Tak. To fakt. Dobrze, to opowiadamy, co jest dalej. Dużo karbonu, bo karbonowe boczki, kuwety, ta konsola centralna, za konsolą centralną relay box, czyli pewnie teraz na pewno byśmy tego nie zrobili, bo to zajęło strasznie dużo czasu. Taniej na pewno byłoby włożyć P M U. Tutaj jest tablet, czyli to też jeszcze były czasy, kiedy Dash chyba był niedostępny albo dużo bardziej drogi.
No i przede wszystkim był potwornie drogi wtedy.
Tak, więc, więc tak to wygląda. Elektryczne szyby, bo to było ważne, korektor siły hamowania. Pamiętam, że z tym korektorem też były problemy, bo to jest chyba któryś korektor, który...
Mhm. Nie, po prostu ten, na którym on przyjechał, był, były w ogóle dwie, dwie śmieszne rzeczy, z tego co pamiętam, te, te, te trzy cztery lata temu.
Pompy hamulcowe.
Pompa hamulcowa miała podpięte wejście przód na tył, tył na przód i przez to był straszny problem z biasem.
Tak.
Oni tak chcieli skompensować sobie bardzo duży hamulec z przodu i zwykły mały hamulec z kompota z tyłu. E,
To w ogóle bardzo, bardzo źle działało, więc tam pamiętam jest Hinter, y, literka H i...
tak, jest Hinter i Wronten. Wronten to przód, a Hinter tył i, i, i tam po prostu było zamienione.
Tak, no właśnie.
No i jak się to zamieniło, okazało się, że nie da się tego za bardzo dobrze ustawić i ten korektor siły hamowania przy tych dużych hamulcach z tyłu po prostu na maksymalnym zapięciu nie wyrabiał.
Tak.
I był plan, nie wiem, wrzucić dwa, wrzucić coś tam. Okazało się bardzo prozaicznie, że teoretycznie markowy korektor siły hamowania albo nie był markowy, albo...
Ja nie pamiętam, co tam było, ale było coś, co nie, nie działało i rzeczywiście walczyliśmy. Kupiliśmy R R S-a, który też nie jest jakimś topem chyba. To jest R R S?
No, nawet nie wiem, czy to R R S, czy Wilwood chyba finalnie tam wylądował.
Dobrze pamiętam? Tak? R R S, dokładnie. R R S akurat zawsze mi działał, no i rozwiązało to zupełnie problem. Coś w tej sekcji mamy do, do powiedzenia?
Nie wiem, to zależy gdzie wisi emu, bo przed chwilą coś poprawiałeś w emu.
A, no właśnie, ale to chyba na wstępie powiedziałem, że właśnie powodem tutaj mojej przyjażdżki, przejażdżki, przyjażdżki jest to, że trzeba było poprawić wolne obroty, które w tym aucie nie istnieją. A nie istnieją z takiego powodu, że ja tutaj próbowałem rozborować przepustnicę. Ta przepustnica średnio się nadaje do, z racji swojej konstrukcji do rozborowania i po prostu nie jest sto procent szczelna. I takie wolne obroty na zamkniętej przepustnicy to jest jakieś dwa tysiące obrotów, więc on ma zrealizowane wolne obroty przez Fuel Cuts. Więc lepiej jest, jak idzie się na wklepane, bo to auto jest naprawdę, jak na te czasy nawet szybkie, ale wolne obroty nie istnieją.
Mhm.
A, to tak jak jesteśmy, chodź sobie lepiej tło znajdziemy tego samochodu, bo tak bez sensu.
No właśnie, tak nagrywamy się na tle jakiegoś Audi.
No właśnie, a film jest o B M C. Yy, waga. Pamiętasz, że ten samochód jak do nas przyjechał, zważyłem go i celem było utrzymanie tej wagi po zamontowaniu cięższego wózka. Ja pamiętam...
Nie zdaje się, był chyba lżejszy, czy nie?
Tak, ja już teraz tych nie pamiętam wag, ale postaram się wkleić tutaj zdjęcia, bo wiem, że takie mam na Facebooku.
I to pamiętam, że on był sporo lżejszy, pomimo że dużo cięższy wózek włożyliśmy, więc
No bo tam jest dużo cięższy, znaczy wahacze, dyfer jest dużo cięższy w tym, ale tam jest ciężki strasznie dyfer, bo to była duża głowa e, te, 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 te kompotowa i miał te wahacze, które są seryjnie w, w kompocie, są masakrycznie ciężkie i też to u siebie przerabiałem, że wózek ze trzy dziewięć zrobił w ogóle odchudzenie, mimo że ma ty, dy, dyfer typ dwieście dziesięć, bo po prostu wahacze nie ważył pół tony.
dyfer też.
I też to fajnie wybierać zaczęło. No i tu, tutaj co jeszcze? Wycięliśmy, wycinając tylną klatkę, okazało się, że była z bardzo grubych rurek i, bo, bo i tak musieliśmy...
To, to może już w ogóle zaczęliśmy rozmawiać o tym zawieszeniu, to otworzymy klapę i opowiemy, co, co tam się dzieje, bo, o, bo to dużo osób w ogóle mnie o to zawsze pytało, jak bardzo Bolton jest <laughs> wózek.
Wózek? On jest well done.
<laughs> To jest well done, tak. Generalnie on w ogóle nie jest Bolton i to co... O kurczę, to jest tyle rzeczy do opowiedzenia. Dobra, po kolei. Generalnie tył klatki został wycięty i on teraz wygląda, ta klatka dosyć dziwnie jak na kompota, bo jest jakby bardzo mocno wydłużona do tyłu. Wynika z tego, że tylne mocowania amorków też są mocno przesunięte, bo seryjne pewnie gdzieś tu były, nie?
Mhm, tak.
Coś takiego, więc...
Tutaj masz, tutaj masz wzmocnienie, które było nad, nad amortyzatorem mniej więcej.
Tak, więc jakieś dziesięć centymetrów amorek poszedł do tyłu. Tutaj tak naprawdę wykonaliśmy mega dziurę i ta podłużnica, która jest, jest taka w siedemdziesięciu procentach customowa, tam chyba została jedna, jeden fragment pod, podłużnicy jako punkt referencyjny. I myślę, że teraz, bo to za, zawsze mi się ten, marzyła taka koncepcja i ja, ja tak naprawdę ten wózek, który kupiłem do tego samochodu, chciałem zamontować do swojej E trzydzieści, która jest zło-, zezłomowana już. I bardzo wierzyłem w ten projekt.
Pamiętam tę E trzydzieści, piękna była.
Tak, stała tutaj w ogóle.
Be, bez dachu, bez...
To jest E trzydzieści, która y, chyba najwięcej O S-owych kilometrów na świecie przejechała. No to najpierw Clemens, później Felix i tak, <laughs> ona miała dużo żyć.
Kwestia reinkarnacji.
Ale nie o E trzydzieści. No i właśnie ten wózek miałem zamontować do E trzydzieści, gdzieś myślę, że z sześć lat, jeszcze z dwa lata przed tym samochodem e, wykonałem takie e, podłużnice, które właściwie były poprzecznicami.
Tak, no, no nawet widać tutaj ją.
Tak, więc to było bardzo dawno temu i teraz na pewno bym tego tak nie zrobił, bo to jest ciężkie i wydaje mi się, że materiał jest trochę za gruby.
No trudniej... No i trochę tr- trudniej było to spasować w ten sposób.
Znaczy, tak.
Generalnie, nie wiem, jak chcesz, to możemy pokazać jeszcze dupę w, w moim kompocie, gdzie ja miałem szansę nauczyć się y, <laughs> zrobić to w V dwa i, i u mnie już było wycięte ca cały tył i zrobiony po prostu wszystko z, z, z konstrukcji, jakby z profili.
No bo musicie mieć yy, Znaczy, zastanawiam się, jak to powiedzieć, ale przez te cztery lata tak naprawdę dużo się zmieniło na świecie, nie?
No, na świecie też, nie? Nie, nie tylko, nie tylko tutaj, nie tylko y, parę gospodarstw w Polsce dostało prąd, ale, ale, ale na świecie się generalnie trochę pozmieniało i samochody trochę się zrobiły fajniejsze od tamtej pory, te wszystkie modyfikowane.
<laughs> Tak. Ale dalej uważam, że ten samochód, jak na te czasy teraz, on dalej byłby w stanie złoić dużo aut, ale z pewnością jakbym teraz budował ten samochód, pewnie ty, Tadziu, też, no to byśmy zrobili lżej i na pewno inaczej.
Jest konkurencyjny, no. No, wiele rzeczy inaczej, no. No tak to wystarczy,
Ale, ale sama koncepcja, która się urodziła sześć lat temu, no uważam dalej za mega słuszną i
wystarczy zobaczyć, jak bardzo zmienia się motorsport na każdej lidze, nawet profesjonalnej, w ciągu czterech lat i tak naprawdę różnica jest gigantyczna, tak?
tak. No, no kiedyś to jak miałeś Evo na jakimś federalu, to szło się na generalkę.
To jak miałeś Federala, to już było, wiesz, o ja cię!
No, <laughs> bogacz. Nie, nie.
Kiedyś było używany slick, to już pudło, pach, pierwsze miejsce, a potem teraz się zaczęło robić, że jak nie masz nowego, jak jedzie, jedziesz, jedziesz w lidze amatorskiej, to jak nie masz nowego slicka, to nie wygrasz.
No. A teraz jedziesz na Modlin, tam nie ma...
To no, może, może wygrasz, ale to tak...
Nie no, jak jedziesz na Modlin, to osiemdziesiąt procent aut jest na gładkim sliku albo na sliku rajdowym.
Chyba że pada deszcz, to wtedy wyciągają wszyscy swoje deszczowe.
W P dwa G. Dobra, ale to znowu odpływamy. Co tu jeszcze jest ciekawego?
No ze śmiesznych rzeczy to tak, no wydeszek przez bok, to jest...
A, no właśnie, właśnie, to było tak, że to był też taki okres, że ja się bardzo mocno, znaczy dalej się tym jaram i to uważam za super sprawę, ale we wszystkim był montowany sidepipe, bo jakoś tam chyba chwilę później powstał ten dwieście S X, który u mnie cały czas jest na profilowym, który już teraz nie istnieje.
Świeć, świeć panie nad jego złomem.
Historia... Znaczy on w jakimś innym ciele trochę istnieje, ale, ale to nie o tym. Eee, Tadziu, to może teraz o tym, co, dlaczego w ogóle ten jest samochód u ciebie i e, co zrobiłeś, a czego w sumie brakowało przez te lata, czego my wcześniej, ja wcześniej nie zrobiłem.
Znaczy jakiś taki wheel clearance z tyłu i z przodu, bo były wyrolowane nadkola z przodu, a z tyłu były jakieś takie małe poszerzenia.
Tak, bo to były też czasy takie, że... E,
Że opona dwa dwa pięć to był szczyt marzeń!
ale to też nie o to chodzi, bo e, było tak, że e, nie było poszerzek. Mikinka robił jakieś tylko D T M-y takie srogie i chodź, znowu uciekasz mi, a tak no, gdzieś tam w krzaki muszę.
Mm. Ja? Mm. Ja.
To nie o Z C jest, albo nie o Mondeo, tylko o...
Nie, fu. Eee, no w zasadzie, no to udało się tutaj wrzucić takie poszerzenie jeszcze z, z wycięciem całego poszycia pod spodem, żeby zyskać trochę na, na, na wadze. Eee, I tutaj wchodzi teraz dwa cztery pięć z dystansem i w sumie jeszcze większe felgi by weszły, no bo to jest
No myślę, że dziewięć cali trzeba zarzucić.
to jest, to jest co? To jest osiem, osiem czy osiem i pół? Chyba osiem i pół fabrycznie w Styling trzydzieści dwa i to jest na dystansie dwadzieścia milimetrów i jeszcze mamy japę jak w rajdówie.
Mhm.
Więc
O, ja, ja się nie będę wykłócał, wydaje mi się, że jest mniejsza szerokość, ale wy na pewno wiecie, więc napiszecie to w komentarzu. Wydaje mi się, że jest ósemka.
no pewnie jest osiem, no możliwe. Bo to pod dwa dwa pięć bardzo ładnie siedzi.
Tak.
No i z przodu to tak samo, to są też, też Produkt bardzo ciekawy, tylko że już pewnie będzie schodził pomału z, z, z produkcji, bo już na tyle długo jest, że są formy wysłużone, ale może przyjdzie jego następstwo, to są e, rallycrossowe błotniki do E trzy sześć seryjnym.
Yy... Możesz pokazać, jak są elastyczne, bo to jest fajne.
No są mega lekkie, mega elastyczne.
No jest jak A B S-ik, nie? Więc
No i tak samo tył jest chyba jeszcze bardziej elastyczny, tylko że on jest tutaj podparty, więc też nie będzie się fajnie uginał, bo jest już, bo jest już podparty, żeby był zaszczelniony do, do wyciętej budy, więc ten się tak ładnie nie ugnie. Ale można go w sumie tutaj gdzieś sobie, sobie giąć.
spoczko. Z tyłu jest oryginalny hamulec z E dziewięćdziesiąt dwa M trzy. To na, w pierwszym setupie to było dosyć komiczne, bo z przodu był hamulec z trzy litrówki, z tyłu ten przeogromny, ja już nie pamiętam, trzysta pięćdziesiąt pięć milimetrów?
Tak.
Chyba tak.
I y, trzysta trzydzieści osiem zdaje się chyba. E, chociaż nie, to może być jeszcze większe, bo trzysta trzydzieści osiem to jest w M trzy cztery sześć. E,
Nie, to jest trzysta pięćdziesiąt pięć, a z przodu mamy trzysta pięćdziesiąt z C S L-a.
no, no jest super.
Więc jest, jest teraz git.
No i z kolejnych głupich spraw pozahamulcowych, no to wspomaganie mu strasznie kulało.
O, to ty możesz opowiedzieć, bo to jest problem, który ty rozwiązywałeś.
Śmieszna sprawa, bo narzekał właściciel na to, że po skręcie, skręcie, zwłaszcza mocnym skręcie i po, przy przekładce zdarza się tak, że nagle brakuje wspomagania i jak wraca, to z takim impetem, że zerwało mu tam ścięgno w, w ręku. I no nie, nie jest to śmieszne, zwłaszcza jeżeli mowa o, o tym, jak ktoś jest utalentowany i może stracić jakby część swoich możliwości.
Nieśmieszne. <laughs> Nie, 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 niepotrzebnie się śmieję.
E, natomiast e, tutaj sytuacja była taka, że po prostu no, ileś tam, ileś tam warsztatów lokalnych to próbowało zrobić. E, no teoretycznie tak, jeszcze zobaczymy, no zobaczymy, czy mu kolejnego ścięgna nie urwie.
I Tadzio dał radę.
E, no po prostu z- zrobiliśmy dosłownie najprostszą rzecz, jaką można zrobić, czyli e, ponieważ nigdy nie ma problemu z seryjnym wspomaganiem we trzy sześć, takim jeżeli jest dobrze zrobione i zadbane. I po prostu usunęliśmy zwężki, wywaliliśmy elektryczną wspomę, która tam była zamontowana, zamontowaliśmy nową seryjną pompę o tym wysokim ciśnieniu, e, wszystkie przewody nowe, zaworki przeciwpowrotne i tak dalej, i chłodnicę, która ma, nie ma restrykcji. I dzięki temu jakby no samochód zwrócił trochę do żywych, jeżeli chodzi o wspomę. No i kolejnym tematem było podniesienie niskich obrotów, bo spadał tak nisko, że spadało ciśnienie we wspomaganiu po prostu. I też...
O, więc to naprawiliśmy dzisiaj.
Natomiast y, największym podstawowym problemem w ogóle od po samego początku, który, który, który wymagał naprawy, było po prostu wymiana maglownicy, bo ta, która była, była y, zużyta na listwie i na, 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 na sekcjach ciśnieniowych i w pewnych zakresach obrotu traciła ciśnienie, oprócz tego, że jeszcze innych, innych połączonych rzeczy. Tu się nałożyło parę rzeczy, ktoś wymieniał wszystko dookoła, maglownica wymieniona, oddana od razu do regeneracji, złożona na nowych uszczelniaczach i wszystko, wszystko śmiga tak, jak śmigać powinno, przynajmniej w teorii. E, byłeś, wjechałeś kawałek.
O. Tak, przejechałem się. Taka sentymentalna podróż na myjnię.
W czasie.
Tak, jeździłem.
Zresztą na tej myjni chyba powstał ten filmik z wahaczami z tyłu.
Tak, pierwszy, pierwszy, pierwszy filmik chyba powstał. Zobaczcie go, bo on jest zabawny trochę.
I tamten też był bez cięcia, więc ten, ten może też się uda. Tak się zastanawiam, co jeszcze należy powiedzieć.
Kompot jaki jest, każdy widzi.
Kompot jaki jest, każdy widzi. Yy, wiem, apel może do Bartiego, jak będzie to oglądał. Skoro ten samochód jest już tutaj, może trzeba na Modlin nim jakoś pojechać, jak będziesz, zanim go odbierzesz. Tak.
Myślę, że będzie, może tutaj być, zanim to zobaczy w internecie.
A co? Kiedy przyjeżdża?
Hmm. Eee, jutro. Jutro zgarnę sam.
Kurde, niedobrze. No dobra, to jeszcze na koniec pokażę wam, jak to wygląda od dołu. Mówiłem o sposobie mocowania. Wał napędowy jest customowy, bo kawałek jest... Z...
Tyłem trzy, przód y, trzy zero i tyle.
Tak, to nawet dosyć, pamiętam, tanie było, bo tutaj po sąsiedzku zostało to zrobione i chyba zostało zrobione dobrze, bo cały...
No, skoro cały czas upala i żyje, to znaczy, że jest dobrze. To w Łomiankach jest taka jedna fajna firma, która robi wały, możesz im wrzucić reklamówkę albo i nie.
Tak.
Spaw na pierwszy rzut oka wygląda jak taki bardzo mało amperowy, taki, taki wąziutki, taki brzydki, a potem się okazuje, że to jednak działa i to tak ma być.
No, można chyba. No, kilka wałów tam wykonaliśmy, bo do M trzy chyba też, bo M trzy, w M trzy robiliśmy swap na skrzynię pięciobiegową, bo jest lżejsza, a ta szóstka jest w ogóle niepotrzebna w jeździe rajdowej.
Mhm, tak, tak, w M trzy
No i tyle. No, ja się cieszę, że mogłem jeszcze raz usiąść w tym samochodzie i sobie poprzypominać, jak to było i kurczę, dalej uważam, że ten samochód jest mega konkurencyjny. Cieszę się, że Tadek y, ciągnie to <laughs> dalej, to co kiedyś razem zaczęliśmy i tyle. Myślę, myślisz, że jeszcze coś chcemy dodać?
możesz zrobić krótką nagrywkę tam z tego tyłu, tego kompota mojego, jak chcesz wrzucić dosłownie jak picturado, jak to wygląda.
Nie, to zrobimy inaczej. Tadka w ogóle to powinniście kojarzyć z materiałów Turbobiedy, ale jakbyście chcieli, żeby opo <laughs> opowiedział o swoim kompocie, to nagramy ko tylko odcinek, bo inaczej ten będzie strasznie podmakt...
O nie. <laughs>
Pomakt...
Pogma.
Za...
Znowu zapomniał słowa, co ty w Stanach byłeś trzy miesiące?
Tak. Nie wiem, może kac raczej.
Messed up.
<laughs> Okej, dobra.
<laughs>
Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.